Drodzy warszawiacy, drodzy Polacy, znaczy warszawiacy to też Polacy, ale wiecie, o co chodzi. Zwracam się do was z gorącym, poważnym apelem. Uważajcie na siebie. Samuel Szczygielski dostał prawo jazdy. Nasze drogi nie są już bezpieczne. Nasze drogi już nigdy nie będą takie same. Patrzcie w lewo, patrzcie w prawo i potem 22 razy, bo Samuel, czym on jeździ?
Peugeotem.
Samochodem.
Swoim Peugeotem będzie na was polował. Znaczy, <laughs> nie dosłownie, ale może tak się wydarzyć. Także, prawda, Wojtek?
<laughs> Trzeba uważać.
I będziemy mieli.
Ostatnie nagrody były mniej budżetowe, ale dzisiaj dojebałem.
Dzisiaj to chłodziarko zamrażarka bardziej by się przydała.
Jest grill. Kosztował mnie 99 zł. I to jest grill.
Ty to masz gest, Paweł.
Nie zawiera artykułów żywnościowych. Proszę, przeczytaj instrukcję na odwrocie.
To, ale poczekaj,
Tak wygląda odwrót.
<laughs> poczekaj, jak go odpalimy, to może cię kosztować parę tysięcy kary jeszcze do tego.
Dlaczego?
No a tu go odpalimy, o, tu.
Jeśli chodzi o odpalanie, to mogę ogarnąć odpalanie.
Ale przyznacie, że to jest zacna nagroda. To nie jest banan. Warto się bić dzisiaj.
Mhm.
Paweł przyzwyczajony do jedzenia brykietu, więc... <laughs>
Tak, jest. Lecimy. Finanse. Czy opłaca się płacić Mucharowi?
Nie.
Dobrze. Wojtek Piela. Tomasz Pasieczny i Andrzej Piaseczny. Który jest skautem, a który wokalistą?
Przynajmniej taka powszechna wiedza, bo może Tomasz Pasieczny też czasami się zdarza mu przyśpiewać na imprezach, ale generalnie jest skautem, a Andrzej Piaseczny jest wokalistą.
Tak, bardzo dobrze. Dalej. Jakub Olkiewicz, Redemption. Która piosenka nadaje się do obecnej sytuacji ŁKS-u? Time to say goodbye, We are the champions, Living la vida loca, Niepokonani.
Living la vida loca.
Źle. Time to say goodbye. Biblia. Arka środkowych pomocników czy Arka Noego zwierząt? Kto wziął więcej na pokład?
Dlaczego takie ciężkie pytanie?
Trach, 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 nie, to wiesz.
Trak, trak, trak.
Arka Noego zwierząt.
Tak. Było więcej zwierząt o dwa.
Usiadłeś i liczyłeś?
Zadecydowało.
Dobra. I co, po prawej są za 10 punktów, po lewej za 1?
Po prawej za dwa, a po lewej za jeden. To nie jest trudny, Kowal.
No dobrze, no to od razu daję odrobić. Znaczy nie, ale to minusy, tak? Nie ma plusów, bo nie zrozumiałem.
Plusy są, jak wyznaczasz na siebie.
Dobra, to wyznaczam, żeby nie... Dobra, sprawdzimy. Od razu tutaj dla Olkiewicza, Jakub Olkiewicz.
Redemption.
Kategoria.
Kurwa, pogubiłem się.
<laughs> Za 2 punkty, jak nie odpowie, to minus 2. Czy będzie za smykiem zaraz będzie.
Teraz zawsze dodajemy punkty. Zawsze dodajemy. Nie ma tak, że tracimy tylko. Kumacie.
A.
Ale w sensie, że jak zawsze dodajemy?
To jak na siebie, to jak w takim razie? To nie ma sensu brać na siebie.
Dokładnie. Paweł, przemyślałeś tą koncepcję, czy to tak, czy...
Następny program poprowadzi małpa po wylewie.
Możemy zacząć od nowa? Przerwiemy transmisję?
Dobra, cięcie, słuchajcie, jeszcze raz.
To zrób tak, że z tej za dwa to dodajesz jeden i wtedy będziesz.
Czemu ja jestem takie głupie zasady?
Że na siebie to wtedy masz 2 punkty bonusowe, a jak dasz na kogoś, to on ma tylko jeden do przodu.
Dlaczego ty przed wyjazdem na urlop swój wymyślasz coś takiego głupiego?
Tak, tak robimy. No bo ja chciałem trochę zrobić takiego, żeby było coś nowego, ale ja po prostu nie rozumiem matematyki.
Proszę bardzo.
Kategoria piłkarz.
Sławomir Peszko.
Tak.
Tak.
Aj ty kurczę.
Taksi z Van Lechia.
Bo taksówka była przygoda w taksówce, Lechia Gdańsk, no bo grał w Lechii Gdańsk, a Dzban jest tam przypadkowo.
Przypadkowo tak.
Tak. Nie, nie.
Też się nie sugerowałem z Vanem w ogóle.
Nie, nie.
A mogę anegdotę jakąś opowiedzieć, bo jeszcze nie było.
Tak, możesz.
Dobra, chciałem opowiedzieć anegdotę akurat nie związaną z Karlem Mucharem, ale była taka historia kiedyś w Jagiellonii Białystok, jak Karol Świderski był dosyć młodym zawodnikiem, który rozpoczynał.
To podobnie. Carlo, Carlo.
Tak, Karol. A zresztą w ogóle mi się przypomniało, bo ostatnio w programie było pytanie o Mateusza Piątkowskiego między innymi, to on też odegrał ważną rolę w tej historii. Ale do sedna. Był Karol Świderski, który wtedy wchodził do treningu w Jagiellonii jako młody zawodnik i razem z nim taki był zawodnik, który się nazywał Paweł Kaczmarczyk, też taki młody, utalentowany junior. No i on tam na treningu strasznie kręcił na skrzydle Markiem Wasilukiem. Tu lewo, tu prawo, tu right, tu ile. No i po treningu Mateusz Piątkowski zawołał tego młodego Pawła, mówi: Kaczmar, chodź tutaj, bo tutaj masz śrubokręt, tam weź zanieś Markowi Wasilukowi, bo tam chciał, żeby tam potrzebował pożyczyć, bo coś musi wkręcić tego. No i ten młody w ogóle nie skapował się, że to jest wkrętka, nie? Nomen omen. No i weź mu tam zanieś, bo ja nie mogę, bo tutaj muszę szybciej uciekać po treningu czy coś. No dobra, nie? No i on wchodzi do szatni, ten Paweł Kaczmarczyk i do tego Marka Wasiluka z tym śrubokrętem. <laughs> Ten Wasiluk tak spojrzał, cała szatnia oczywiście wybuchła śmiechem. Miał duże szczęście, że trafił na Marka Wasiluka, który jest człowiekiem znanym z pewnego dystansu, więc też tam się chwilę podenerwował, ale później też tam się zaśmiał i no i to taka prawda, szatniowy humor i to już jest po dowcipie.
<laughs> Nie, ale
Świetna historia, świetna.
Ja się włączę.
Dobrze, Wojtek, dobrze.
Nie,
na tle...
A powiem ciekawostkę. Paweł Kaczmarczyk to mój współlokator z czasów studenckich.
ja słucham.
A to ten Paweł Kaczmarczyk.
To nie ten Paweł Kaczmarczyk,
A, no. Ale
To lepsze, to lepsze.
ale też kariery nie zrobił.
Już myślałem, że nie będzie można mówić, że ty to nawet nie stałeś obok poważnego piłkarza, ale tu się okazuje, że...
No. Co?
Kazimierz Greń dla Wojtka Pieli.
Kazimierz Greń za punkt dla Wojtka Pieli.
Już nie podpadam.
Który utwór wylansował Greń? Czarne oczy, Mariolo, kocham cię jak Irlandię, Miłość ma wiele oblicz, nie mów, jeszcze Polska nie zginęła.
Ostatnio oglądałem ten utwór, ale tylko kawałek, bo potem musiałem wyłączyć mleko z gazu. Się wydaje, że to będzie albo C, albo D.
A nie jeszcze Polska nie zginęła?
Nie. To ktoś inny wylansował, to tak.
Edyta Górniak.
Ale gdyby Kazimierz Greń żył w tamtych czasach, na pewno by się podpiął pod to, że to on wylansował.
Tak. A Bobo Kaczmarek powiedział, że znalazł Wybickiego, że on go wytrenował.
Tak.
A zwrócę się teraz do widzów.
Widział.
Dawajcie łapki w górę, bo Roki obecnie jest na siłowni i ćwiczy brzuch, żeby go pokazać, jak wróci.
Ale Kuba by nie był zadowolony. No.
A sam jest tam, czy z kimś?
Ale Olki by nie był zadowolony, bo teraz ŁKS by spadał do drugiej ligi, a tak to spadnie do
Z Jerzym Angelem.
No, z pierwszego poziomu
pierwszej.
Potrzebujemy 2000 łapek, żeby Roki przemyślał to, czy pokaże brzuch.
do pierwszej ligi.
Bo na razie woli bydlaka pokazywać. Lata po redakcji w tej wewte, ja mówię, Roki, co ty robisz? Także popuśćcie nam. Się zaraz zbliżysz do smyku.
Kiedyś pamiętam, jak Andrzej Twarowski zaprosił z Tomaszem Smokowskim Stefana Majewskiego do Ligi Plus Ekstra po tym, jak został selekcjonerem reprezentacji Polski. To właśnie tak pierwsze pytanie Andrzej Twarowski. Panie trenerze, czy jak pan staje przed lustrem, to sobie teraz myśli, no, wreszcie jestem tu, gdzie miałem być. I ten trener Stefan Majewski taki, bardzo rzadko staję przed lustrem, a ten Twarowski, no, byłbym złośliwy, powiedział, to widać. <laughs> I tak, a ten Majewski taki, no, czy widać, to niech żona oceni. <laughs> Tak sobie
Wymień 8 uczestników Ligi Minus. 30 sekund.
Dobra. Białek, Mietek, Paczul, Roki, Smyk, Kowal, ja, Piela?
A powiedziałeś wcześniej?
nie powiedział.
Nie.
<laughs> Zapomniał o nim prawie. Dobrze, zgadza się. Plus 2 punkty.
Ale najlepszy był ten moment, jak już miałem się i tak spojrzałem, ja mówię, wiedziałem.
Jak ty się nazywasz?
Czy ja mam się odwrócić, wyjść, żeby nie ale umówmy się, że to było jakieś odwzajemnienie podpowiedzi.
Nie wiem, wiesz co?
Też zrobiłem trochę.
Ile razy awans z pierwszej ligi do ekstraklasy robił Wojciech Stawowy? Widzisz?
Tak, pocieszające, pocieszające.
Optymistyczne. Optymistycznie.
Ani razu.
O, halo, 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 halo. Z Cracovią raz. Z Cracovią raz, z Cracovią drugi raz. I z Arką też? Czy dwa?
Kategoria taktyka.
Piotr Nowak?
Nie. Taktyka kategoria.
A, że to rodzaj taktyki, tak?
Aż to flaga Japonii z Marcinem
No właśnie
No właśnie
Najmanem ma coś wspólnego?
flaga Japonii.
dlatego powiedziałem Piotr Nowak, bo zawsze Paweł jest piewcą teorii, że Piotr Nowak przestraszył się Legii Warszawa.
Nie, to bym dał Umbrellę, bo oni po Umbrelli grali. A przestraszył się, to jest fakt. To jest tak zwany fakt autentyczny.
A, remis z Japonią, niski pressing.
No tak.
Niski pressing, tak jest.
Niski pressing.
No właśnie nie mogłem doszukać tego, tak, ale to już skojarzyłem wtedy właśnie, że to tego.
Nie no, ale ta flaga Japonii to...
Od razu Najman się kojarzy.
Nie, flaga Japonii to teraz jest właśnie na topie ze względu na Marcina Najmana i dlatego
Tak.
Jestem przekonany, że wszyscy kombinowali, gdzie tą flagę Japonii. A to chodzi po prostu o Japonię, mecz z Japonią.
i niski press.
Tak, plus punkt dla Jakuba Olkiewicza, który dalej wyznacza.
No to jak tak fantastycznie nam poszło w tej kategorii, to dawaj jeszcze jedną tutaj.
To jeszcze raz rebus. Kategoria piłkarz.
Teodorczyk.
Karolinetti?
Teodorczyk.
Nie,
Łukasz
Łukasz
Teodor.
Teodorczyk.
Teodorczyk.
Łukasz Teodorczyk. Były doniesienia, że wymiotował
Znaczy,
Tak.
Anderlecht. Wszystko się zgadza. Znowu punkt Olkiewicz.
Kto w życiu nie wymiotował?
jedziemy tę anegdotę obrazkową już do końca, nie bierzemy.
Ale to, no ale to jakbyś pokazał, że na dywan, a nie do kibla, no to...
Nie mogłem znaleźć.
To pokazałeś mi jednego z wielu.
A tam mogłeś jeszcze dodać gest, ten taki obraźliwy.
Ten taki. Okej, zapomniałem. Będę o tym myślał. No to ostatni rebus, tak jak chciał Jakuba. Kategoria klub, Paczkowa.
Cracovia.
Tak.
<laughs> A było paru kandydatów.
To jest Cracovia, chciałem się... Ale ty myślałeś, że ŁKS, ja wiem.
<laughs> Ale sobie przypomniałem.
Drugie pytanie z tej kategorii, powiem ci, fajnie, że jedziesz na urlop. <laughs> Nie no, ekstra, że jedziesz na urlop, powiem ci tak.
Dobra.
Kuba, będzie dobrze.
Trzymaj się, Kuba.
To jest...
Walcz, walcz. Jak ŁKS, na trudnej pozycji, ale dawaj.
Jesteśmy z tobą.
Jako młody rodzic wiem, że wybierając imię dla dziecka, no musisz patrzeć na nazwisko.
<laughs> Mhm. Jak zrobisz to tą logiką, to ci daję order.
Musisz patrzeć na nazwisko. Nie możesz tak nazwać, że na przykład, nie wiem, jest... Znaczy możesz oczywiście, ale jest to kontrowersyjne, żeby na przykład tak jak masz...
Żeby było dźwięcznie, prawda?
No tak, żeby to jakoś tak szło, nie? Nie, że na przykład Ryan Olkiewicz. No jakby to brzmiało?
Ja już bym się pokłócił tutaj, no, że nie ma nazwiska, bo no, Barys Astana.
Słuchaj, no Wojciech Szczęsny na przykład nazwał Lajan Szczęsny, no i co?
Znaczy no oczywiście nic nie mam do rodziców, którzy w ten sposób...
Ale jakbym ja na przykład miał dziecko, nazwał go Arystoteles, to bez sensu. Arystoteles Paczul. Musi być na P. Patryk Paczul.
No na przykład. Znaczy to nie musi być tak, że inicjał jest taki sam, że PT.
Nie, ale ja mam...
Czemu wybrałeś Patryk akurat?
O widzisz, na przykład ty masz Papa, u ciebie
Ja jestem... Nie,
Na cześć jakiegoś
wszystko.
ja bym chciał Klara, i Tymon.
piłkarza wybitnego?
Bo już w drodze podobno.
Ale to ładnie, na przykład widzisz, rodzice Pawła dobrze zrobili, bo tutaj wszystko
Patryk w drodze.
Mamo, jeśli to oglądasz, Tak.
gra. Tu wszystko gra,
O!
<laughs> Jesteś babcią.
wszystko gra. Masz i kwestię sylab, Paweł, Paczul. I kwestia inicjału P, P, Pa, Pa. I tak to działa.
A ja mam jeszcze na drugie Piotr, a na trzecie Paweł. Jestem Paweł, Piotr, Paweł, Paczul.
A co ciekawe, ja też na trzecie mam Jakub.
Szaleństwo.
Ty chcesz powiedzieć, Paweł, że bierzmowanie przyjąłeś?
Też.
Tak.
I na bierzmowaniu, to teraz ja ci tutaj się podzielę anegdotą.
Jestem wierzący.
Żelisław Żyżyński.
Tak.
I Żelek też syna nazwał Żywek. Żywisław Żyżyński. I wszystko gra.
Czyli jak Białek miał dziecko, to Artur Białek.
Albo na przykład Bartosz Białek.
Tak.
Bo Bartosz Białek, tak.
Nie możesz, jak masz krótkie nazwisko, to nie możesz długiego imienia.
Już nie ma jeszcze takiego Polaka.
Czyli Żywisław Żyżyński jest w alfabecie nawet po Żelisławie Żyżyńskim, tak?
Tak.
Tak, i Żelek właśnie zostawił jeszcze...
Kto ma długie? Rokuszewski. To nie może krótkiego. Nie może być Olek Rokuszewski.
No, nie jest to mile widziane.
Musi być Franciszek Rokuszewski.
Aleksander. Jeśli chodzi o imiona, to...
Fajny się nam zrobił taki program tacierzyński.
Rodzinny. Horoskop napisz.
A jak tak zapytam, jak już tak rozmawiamy w koleżeńskim gronie, u mnie jest Stanisław i Antoni. Antoni Olkiewicz i Stanisław Olkiewicz. No moim zdaniem brzmi.
Brzmi.
No spoko.
Brzmi.
To tak widać też umiłowanie do pewnej tradycji, bo to wiesz, Stanisław, Antoni nie są takie imiona oczywiste.
Tak, owszem. Na tym etapie tak, a Antoni, bo Antoni Gałecki.
Stanisław, bo Stanisław Terlecki.
Dwie legendy.
Proszę bardzo.
Ja jako byłem, że byłem pierwszy, to dałem imię Karolina.
Ale oczywiście w rodzinie też mamy. Też ładne. I Karol, no i inicjały się zgadzają.
Karolina Kowalczyk, zgadza się.
No, przepięknie.
No to
Dobra.
Okej.
A tak jak rozmawialiśmy o tych imionach dla dziecka, to tutaj nie wiem, ty Kuba jako młody rodzic może to potwierdzić, może nie, chociaż akurat tobie urodził się synek, wiemy. Natomiast ja słyszałem taką anegdotę, kiedyś taką teorię, że facetowi jak rodzi się dziecko i go znajomi pytają o to, jaka będzie płeć, no to jak ma być syn, to mówi, że syn, a jak córka, to mówi, że dziecko.
<laughs> Nie, no, aż tak nie, myślę,
Oczywiście tak, oczywiście tak wiadomo, jak się mówi, puszczamy oczko do naszych wiernych fanek na czele z Julią z Krakowa i z Dominiką.
ale z takim puszczeniem oczka, z takim puszczeniem oczka,
No.
No nie mów tak, nie mów tak. Dla Kuby Olkiewicza. Jak Kazimierz Greń parafrazuje sentencję Dura lex sed lex? Durex lex sed lex, Duracell sed lex, Duralex sed lex, Duran Duran.
Ale muszę przyznać, że ten numer Ordinary World to Duran Duran wyszedł rzeczywiście, bardzo dobra piosenka.
ale rany.
Ile asyst w tym sezonie ma Conrado? Conrado! O!
Pamiętaj, że Paweł powiedział, że on ma liczby, także...
A ja pamiętam, dlatego wyznaczyłem, bo mówię tak, jak on będzie cały czas, to przecież to on, ja tylko jeden pamiętam jego mecz dobry, nie? <laughs> Z Arką.
Ale zasmucony Wojtek Piela, zasmucony.
Zasępiony.
Problemy, problemy.
<laughs> Kłopoty, kłopoty.
Kłopoty, kłopoty Wojtka Pieli. Boże, zrób to mi smutną minę jeszcze raz.
A Jezus Maria. Dwie?
Nie, no Wojtek, Wojtek.
To w jednym meczu. To w jednym meczu.
4.
No to się niedużo pomyliłem wbrew pozorom, już naprawdę.
O połowę.
O połowę.
O połowę.
O połowę.
Rankomat. Rankomat.
Pozdrawiamy panią. Czy może pani przyjść kiedyś?
O połowę.
Rozwiń skróty. Amo, lamo, zamo.
Oj.
Akademia Młodych Orłów.
Amo, lamo, zamo.
Mamo.
Bo Mamo to jest mobilna Akademia Młodych Orłów, Lamo.
15 sekund.
Jezus.
Nie no, Kuba, nie.
Czekaj, ja to wiem, tylko gdzieś to mam na końcu.
10.
Letnia Akademia Młodych Orłów, Zimowa Akademia Młodych Orłów.
Właśnie już chciałem zaznaczyć, że jak pory roku Vivaldiego.
Tak.
Diego, ja się świat.
Myślałem, że nie będziesz wiedział, a to jest...
Uf.
Ale
Na tym stoi
Uf.
spójrzcie, jak polska piłka, jak tu nie ma sprawiedliwości.
polska piłka.
Wiosenna, jesienna Akademia Młodych Orłów, co? Nie ma.
Jamo.
Jesienna jest też, tylko mi się już nie chciało pisać.
Jest jamo?
Jamo też jest?
Tak.
A, to mnie zagięło.
Jamo.
Jamo.
Lamo, amo, zamo, jamo, mamo.
Ale teraz te projekty chyba wygasają.
Mi się bardzo podobało, jak robiłem wywiad z Wojciechem Łazarkiem, on zaczął wymieniać, że amo, lamo, zomo, omo.
Dani Olmo.
Właśnie, tak właśnie te ZOMO najłatwiejsze by było.
Kto mawiał spokojnie jak na wojnie? Według Kazimierza.
Ojej.
Hitler, Kokosz, Szarik, Hans Kloss.
Szarik to chyba w Wigilię.
Nie doszedłem do takiej wypowiedzi, nie przeczytałem jej nigdy. No muszę skojarzyć, co mogło paść.
Mów Szarik Kowal.
Nie.
Musi być
Nie, no ale...
Ty, ale zabrakło jeszcze rudy 102.
entertainment, emocje muszą być.
Nie, ja wiem, że pasuje najbardziej kokosz do tego wszystkiego, no. Dobra, niech będzie kokosz.
Przysięgam, autentycznie. Szarik.
Ale wiecie
Dalej?
Jaki był kontekst tego pojęcia?
dlaczego to Szwejk? <laughs> Się z Szwejkiem pomylił.
Jak to jest? Jak to?
No myślał o Szwejku, powiedział Szarik, no mówię ci, na pewno tak.
Nie wiem, tak powiedział.
Bo, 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 b, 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 bo, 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 b, everybody, bo.
I żegnam się ja. Bi, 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 bo, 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 bi, pa, pa.